Elias, to twoje marzenia?
My się z Ariankiem boimy. Cześć wszystkim, tu Aisza, jesteście kanale YOTO Toys zapraszam Was na nowy odcinek. W tym odcinku zobaczycie imprezę urodzinową mojego brata, taką rodzinną. I dowiecie się, jaki prezent przygotowali dla niego rodzice. Na pewno będziecie zaskoczeni, mówię Wam. Ja też nie spodziewałam się takiego prezentu dla Eliaska. A więc zostawcie go górę, odliczam 3, 2, 1, jest go górę. Zaczynamy!
Aisza, co powiesz na to, jaki prezent dostanie Eliasek?
To szaleństwo.
Twoja opinia.
To szaleństwo.
Naprawdę?
Tak.
Słuchajcie, Elias totalnie niczego się nie spodziewa. To znaczy on prosił o jedną rzecz, sporą, ale to będzie jeszcze, można powiedzieć, i jeszcze większa rzecz.
Lepsza rzecz.
Więc też dzisiaj razem z nami zobaczycie jego reakcję. Ja jestem bardzo ciekawa. I wydaje mi się, że gdy on zobaczy ten prezent, on po prostu cały dzień spędzi z tym prezentem.
Dokładnie. Właśnie dlatego zaczynam teraz dekorowanie.
Tak,
Tu potrzebna jest rurka do tego.
naprawdę?
To nie wejdzie tutaj.
Dlaczego? Wejdzie, wejdzie, zaraz ci pomogę.
Bo jest taka malutka.
Ogólnie urodziny Elias będzie miał nie minecraftowe, tylko Hot Wheelsowe. A ten balon Minecraft ja zamówiłam tak przez przypadek, bo on lubi Minecrafta.
No nie wejdzie to. Nie wejdzie. Po prostu się rozerwie, jeśli...
Dobra, ja ci pomogę zaraz, dobra?
Nie, rurkę przynieś.
Słuchajcie, ogólnie Elias kończy. A jeszcze ty powiedziałaś, czy nie?
Tak, mówiłam.
5 lat! Słuchajcie, to jest pierwszy jubileusz. Jubileusz, Aisza.
A później 10 lat.
A przed chwilą Eliasek był taki jak to?
Jak Maja.
Nie.
Jak Arian.
No właśnie. Jak Arianek on przed chwilą był i Aisza też nagrywała pierwsze urodziny i nagrywała też pierwsze filmiki z Eliaskiem.
Na pewno to jest potrzebna rurka.
Dobra, zaraz ci pomogę. Tu jest prezent Aiszy, ale ona powiedziała, że ona jeszcze musi coś dokupić.
Jeszcze coś dokupię. Maja kupiła tyle prezentów.
Tak, ponieważ słuchajcie, na moim kanale był już filmik z urodzin Eliaska.
Tutaj.
Mam ci pomóc, Aisza?
Tutaj jest na pewno potrzebna rurka, bo to nie wejdzie, to się po prostu rozerwie.
Słuchajcie, my się śpieszymy, ponieważ ten prezent Eliaska nie przychodzi, go przywiozą.
Przychodzi o 14. O 14.
Chyba lawetą. Lawetą, słuchajcie, lawetą.
Tu jest potrzebna rurka, tu jest napisane helium nie.
Aisza, która jest godzina? Dlaczego? Jak? Jak to nie? Nie, to jeszcze hel dla tych małych balonów nie. Chyba. Ale to jest spory balon. Jak to helium nie?
Kto przyszedł? Maja.
Muszę was sprawdzić.
Musisz nas sprawdzić. Pilnuj Eliaska, właśnie. Fajne to?
Nie, jest potrzebna rurka do wszystkiego.
Jest takie sporcik.
<gasps> Tu. Aha.
Okazało się, że to auto jest z kołami. A Aisza mi mówi, że nie można...
Można tylko rurką, bo to jest rurka, zobacz.
Na pewno.
Tak. A nie mówiłam, że najpierw koła trzeba przyczepić.
A jeszcze ty mówiła, że to wszystko przez rurkę. Nie wymyślaj teraz.
Tak, bo...
Mamy jeden balon, mamy też taki ogromny balon. Piątkę.
No to będzie stało.
Cyfra 5.
Patrzcie.
Siema, stary.
<laughs> Maja.
To jest mój chłopak.
Słuchajcie, skończył nam się hel, ale dobrze, że mamy jeszcze jedną butlę.
Ja nie mogę tego użyć. W kolorach Eliaska.
Bo ja zrobię niebieski.
Tak to, tak?
Tak, tak.
W tą stronę?
Nie pamiętam. Nie, chyba w tamtą. Mhm.
Zostaw mi to.
A jeszcze tak to musi wyglądać.
Zostaw mi to z kimś.
Wiem, że to ciężka praca, Ogólnie ja bardzo lubię, gdy takie girlandy od razu są zamontowane, po prostu przychodzą i od razu rozwieszasz, prawda? A to jest taka podwójna praca i no i dużo czasu zajmuje. Więc zobacz, najpierw autko żółte.
Zobaczcie, ile balonów mamy nadmuchanych.
<laughs> Tutaj jeszcze nie widać.
Mamy godzinę 13:21 i musimy się już spieszyć.
Tak, ponieważ prezent przyjedzie o godzinie 14 i w te niecałe, słuchajcie, 40 minut musimy zdążyć kupić torcik, tak.
14. Tak, i muszę kupić jeszcze.
Ponieważ dzisiaj będzie imprezka taka domowa, a jutro Elias będzie miał imprezę z przyjaciółmi, więc mamy 2 dni imprez i muszą być 2 torty, tak?
Impreza. Biegniemy.
Aisza też biegnie po prezent.
Najpierw idziemy po tort.
Jeśli będzie coś.
O, to dla Eliaska.
To kupię ciepłe lody. Kupimy?
Mhm.
A torciki są takie, ale on raczej takich nie lubi, wiesz? Chyba że ten różowy, ale z jajkami.
No.
<laughs> Nie to, prawda?
Jeszcze jakieś? Mamy torcik i ciepłe lody.
Oczywiście ciepłe lody, tak.
Ciepłe lody!
I biegniemy jeszcze gdzie, Aisza?
Do Pepco.
Mini prezent. Masz 5 minut, Aisza.
Okej.
5.
Challenge 5 minut, żeby kupić prezent. SpongeBob.
Ale słodkie. Eliaskowi spodobałaby się taka koszulka, wiesz?
No.
Bidon. Zobacz, jaki bidon. Jest rurko. Dobra, biegniemy do Gdzie?
Zobaczmy, zobaczmy szybko. O, a jakie są nowe rzeczy.
Gdzie zabawki? Nie, Aisza!
Wszystko dla nich, po co tu wyszliśmy?
Dekoracje, dekorowanie pokoju, tak? Idź po prezent, Aisza.
To nie to.
Nie tam. Zobacz, zobacz. Koń.
Hobby horse.
<laughs>
Tutaj, znajdźmy to.
Co znajdziesz? O, to z mojego dzieciństwa. To jest Tetris.
Ale ja nie chcę to.
No wiem.
No.
Są jakieś slajmy. Też jest jakaś tablica.
O, tutaj, policja.
Zobacz, Aisza. Jeszcze tablica taka.
Też oglądaliśmy taki film, tam gdzie wchodzili do domu.
Co? A, o 6 nad ranem. Ty zapamiętałeś to.
Tak. <laughs> Elias.
Tak, i to chcesz.
Gotowi? Wow.
<laughs> To wszystko?
Albo czekaj, co to jest? O, nie, bierzemy to.
Tak?
Tak. Nie to, że to i to.
Czy to i to? <laughs> Tak?
I już, i możemy iść do kasy. Tak.
Jesteś zadowolona?
Tak. Mam nadzieję, że mu się spodoba, ale Elias chciał takie piu, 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 piu.
To piu, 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 piu. To jest bokser.
To i to. Bokser. Ja takie kiedyś chciałam.
Dlatego kupiłaś dla siebie, wiedziałam.
Nie, to Elias.
Bo wiedziałam, o co chodzi.
Nie, chwilę przyjdzie główny prezent.
Co chcesz ode mnie, powiedz?
Nagraj, jak ja przygotowuję prezent.
<laughs> Nagrać, naprawdę. Jak co robisz?
Przygotowuję.
Prezent. A wiesz, że to jest... A po co?
Tak ładnie będzie. Widziałam.
Ja on tego nawet nie zauważy, wiesz?
Zauważ.
Nie.
To tak, żeby...
I to tak będzie... Oj!
Elias, przygotuj się! Chodź!
Eliasku, jesteś gotowy? To chodź!
No to chodź! Mam mu zamknąć oczy i sam.
Dobra.
100 lat, 100 lat!
Niech żyje, żyje nam! 100 lat, 100 lat! Niech żyje, żyje nam! On zdjął czapkę i że tam. Jeszcze widziałaś?
Tak, widziałam. Dinozaur!
Cieszysz się, jest?
Zbić samochód.
<laughs>
Ale balon.
Fajny?
Zobacz, co, Elia, zobacz, co robi dinozaur. Elia,
Oj!
Oj!
A jak to się stało? A, koło, przez koło, tak?
Tak.
Elia, zobacz, co robi dinozaur.
Wow, jak prawdziwy. Dobre?
Mogę jednego?
Tak, oczywiście. Aisza bardzo chciała dla was kupić. To jest boks. Do boksu. A to jest policja. Tak?
Nie, to
I kajdanki. I są kajdanki nawet.
Zobacz, z jego kluczem.
<laughs>
Kluczem. Dzień dobry, ja jestem też, dołączyłem do impreza. Dołączyłem do impreza.
Ile masz teraz?
5.
5? Naprawdę? Na pewno te świeczki, czy na jutrzejszy tort te świeczki? Wysokie, czy teraz chcesz? A na jutro te, tak?
Nie.
Te na jutro? A te teraz. A te na jutro. Tak? Okej. Eliasku, pomyśl sobie życzenie, tak?
Wszystkiego najlepszego.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
A to Elias!
Wszystkiego najlepszego!
Udało się!
Aisza!
A nie można, moje...
Aisza, co się stało? Jak to
To tak było zaplanowane.
Naprawdę?
Nie.
Zaraz, zaraz, człowieku! Dawaj.
Wow!
Już za 10 minut przyjedzie główny prezent. Czekam na reakcję Eliaska. Już za chwilę będzie.
Nie patrzę. Daj, ja ci zamknę oczy. Tak. What?
Elias, ty to widzisz?
Ja będę jeździć do super.
Elias, to twoje marzenia?
Suniemy sobie delikatnie. Opuszczamy do dołu.
O, ja jeszcze. Nie, nie. O,
Macha mocarę. Taki ala immobilizer.
Tak?
No to otwieranie,
Jest masz pilot. To jest najprawdziwszy.
Się nie wsunąć, jeszcze zaparkuję.
My się z Oriankiem boimy.
Niczego.
Bez niczego.
Mama, a jak to on to? O!
Ło.
A ile?
Prawie mi palce przycisnęła.
Jak?
<laughs> Ale tak ściśnięty
Fajnie.
5, 8 litrów tak.
jest. A gdzie jest? Gdzie jest?
<laughs> Patrz na Elias.
Gdzie jest? Elias, gdzie się naciska, tato?
<laughs>
Nie, to tutaj. Jak się to naciska?
Elias, jak? Co powiesz?
Fajnie.
Fajnie. Nie spodziewałeś się?
To są dwie pilociki. Teraz nie pamiętam, co robię.
No właśnie.
Mama, happy No.
A pan już pojechał. Ja wiedziałam, że będziemy jak coś do nich cały czas dzwonić. Sam? Jak?
Już, dobrze. Jedź, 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 jedź.
Pomóż!
Nauczyłem.
Jak on to robi?
Ale jak z Eliasem mogę? Tak. Elias, ale w tamtą stronę, żeby wyjechać. O!
Do przodu, Elias, do przodu.
Do przodu! To są moje najlepsze urodziny
Słyszałeś?
No.
Najlepsze urodziny w życiu.
Elias, powozisz mnie?
Mhm. A tam Ajsa piskulki.
No właśnie, dlaczego ty bez kurtki?
No, bo ja mam... Bluza jest bardzo ciepła.
A.
O, Elias, Elias! Jedź, jedź, do tyłu, do tyłu, do tyłu! Ostrożnie, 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 ostrożnie!
To jest naprawdę teraz do przodu.
Do przodu, do przodu. Ostrożnie. Ostrożnie. Nie mów nikogo.
No i dwa razy, dwa razy. Dzięki, tata.
Aisza, ty jesteś za ciężka.
Nie. O, tutaj była
Tak, widzisz? Trzeba wyłączyć i zabierać, bo tutaj, jeżeli zostawi w tej pozycji Elias, odpadnie akumulator zaraz.
Tak. To odpadnie akumulator. Elias, ty masz teraz swoje kluczyki.
Bo zobacz, bo tu cały czas będzie paliło.
O, wow. No, faktycznie. Zobacz, zaraz, zaraz.
To moje kluczy.
Tak.
I będziesz tak jeździł, zobacz, tu trzymasz.
To ty.
On ma torbę przecież swoją.
Ja nie chcę tak.
Tak?
Tu mamy wszystkie dokumenty. Tu karta gwarancyjna.
Tam jest jakaś instrukcja czy coś, nie?
Tak, i jeszcze są, zobacz. O, różne naklejki na kask.
Naklejki, Elias!
Pokaż.
I na motor.
Małpka.
Zobacz.
Pokaż. Ojej.
Małpka taka.
Uhu.
Elias, nie do tyłu. Gotowy?
Elias!
Pa, pa!
On wie, co robi!
Ostrożnie z dzieckiem, Elias!
I moje kluczyki.
Jeśli filmik wam się spodobał i podobał się, jak Eliasek jeździ, to zostawcie górę. Do zobaczenia! Pa, pa!
Pa, pa!
Elias!